Yo, siemacie, z tej strony FiftyDrue i witam was w pierwszym odcinku z gry Don't Starve. Może takie krótkie, szybkie informacje, aby ja sobie stworzę, nie tu. Albo dobra, w menu to robimy. Pewnie wiecie, że mój kanał jest dość chaotyczny. Co to znaczy, że właściwie nie wiem, jaką serię kręcić, czy serię vlogerską kręcić, czy serię z Minecrafta, czy z jakichś innych gier i tak dalej. Ale doszłem do wniosku, że może po prostu zostanę przy zwykłym kanale gamerskim, czyli będę kręcił różne gry, może czasem Minecrafta, może czasem Don't Starve, może coś innego. Moment, chwilkę, chwilkę. Dobra. Okej. No, tak więc myślę, że tak będę robił, że nie będę kręcił żadnych vlogów i tak dalej. Będę trzymał większą systematyczność, jeśli chodzi o odcinki. No dobra, chyba tyle miałem wam do powiedzenia, no bo co? Nie wiem, dobra, okej, kręcimy. A, właśnie, chciałbym, żeby ta seria była właściwie jak ona czeka. O, wszystko naraz, tak. No. Chciałbym, żeby to była taka seria, w której wy mi też będziecie doradzać, co robić, i jak się co robi, jak się to robi, że takie wiecie, bla, bla, bla. Jak się robi na przykład rzeczy, jeśli nie będę wiedział, czy coś w tym stylu. Więc możecie pisać mi, jeśli w ogóle to oglądacie i wiecie o tym. Wiecie, jak to zrobić. Dobra, okej. Nie zanudzając, gramy. No cholera, ja pierniczę. Dobra, ale nieważne, okej. Spoko, dobra. Jak widzicie, to już zacząłem grać tę grę, bodajże do piątego dnia doszłem, no i tyle było od mojej przygody z Don't Starve, tak. Tak więc my zaczniemy empty na empty 4. I nie wiem, do czego to właściwie służy. Wiem, że cancel to anuluje, a import importuje świata, a adventure nie wiem, co robi. Jest jakaś przygoda, niby w fazie testowym jeszcze jest, ale my sobie pogramy standardowego sandboxa. Okej. Dobra. Ja pierniczę! Jeffrey. Jeffrey, tak, Jeffrey. Ja się wciąłem tobie na odcinek, to ty się wciąłeś mi. O, ty. Dobra, tutaj mamy jakiegoś chyba egzamin Maxwell, coś tam nas egzaminuje i zniknął i tyle z niego było. <laughs> Nie wiem, nie czytałem tego. Chciałem tym razem przeczytać, ale dzięki Jeffreyowi nie przeczytałem, co to jest, więc tak. Dobra, pewnie wiecie w ogóle, co za gra, jak to się gra i tak dalej, no bo jest bardzo popularna na takich kanałach jak rockalone2k na przykład. O, haha, będę mógł zatagować. Nie, no co, żartuję przecież. No, czekajcie, tylko coś zobaczę. Okej, dobra, nie jest tak źle. No właśnie, i ta gra jest na takich kanałach popularnej, myślę, że wiecie, o co chodzi. Tak, powtarzam się? Chyba tak, bodajże.
Okej, dobra. Ale jeśli nie wiecie, o co chodzi, to po prostu to jest standardowy survival. Nie, to nie jest minecraftowy survival, gdzie bierzemy jedzenie, zrobimy domek z dirta i koniec naszego survivalu, bo to nam wystarczy praktycznie. Ale to jest survival taki typowy, że wow, survival, survival. Czyli że... A zresztą sami zobaczycie, bo ciężko mi to w sumie wytłumaczyć. Dobra, jak na razie podbieramy różne takie rzeczy, żeby jakoś coś wykombinować z tego wszystkiego. Boże, nie wiem, co to za wersja gry w ogóle. Jak tak za 5 dni będzie nowa jakaś, a jeszcze tej nie ogarnąłem. Boże, to jest straszne. Ale wiem, że jest dzika, jest dość dzika, tak i... Dobra. Dobra, okej. Wow, to jest jakiś nowy biom? Tak, tak. Nie, to jest jakieś przejście biomowe. Albo zwykłe przejście, nie wiem, dobra. Never mind. Okej, może w końcu zrobimy siekierkę. Dobra, mam siekierkę. Pościnam trochę drzewa. Bo tak tutaj można ścinać drzewa. Wow, super. Fajnie. Dobra, mamy sadzonki, też to zasiejemy. Parę drzewek. Musimy znaleźć jakieś takie fajne... Ja pierniczę! Jakieś fajniejsze coś, fajniejsze. Jak to się nazywa? Fajniejsze miejsce. Tak, miejsce. Myślę, że jak je znajdziemy i przetrwamy pierwszą... Nie, może nawet... Albo dobra, przetrwamy pierwszą noc i skończymy ten odcinek. No, myślę, że tak zrobimy. Okej, dobra. Jak na razie zetnijmy to drzewo. Jak widzicie, im drzewo jest większe, tym dłużej się je ścina i to jest bardzo fajne i wpływa na realizm gry. Tak, tak, na realizm gry wpływa. A właśnie, pod klawiszem Tab albo tutaj na ikonce w prawym dolnym rogu mamy mapę, z której myślę, że będziemy korzystać dość często, bo jest bardzo, bardzo, bardzo wygodna. Jeśli się zgubimy czy coś w tym stylu, możemy przybliżyć. O, możemy przybliżyć, jak fajnie. Okej, i to nam pokazuje różne takie krzaczki, które są bardzo fajne. Jak będziemy głodować, to będzie dobrze. O, karotki. Będziemy głodować, to będziemy mogli po prostu... O, flinty. Jak dobrze. Będziemy mogli się po nie wybrać, jeśli będą na nich borówki, berries. Albo borówki, albo jagody, już nie pamiętam dokładnie. Ale never mind, never mind. Dobra, weźmy sobie flinty. O, okej. Teraz bardzo chciałbym znaleźć rock, rocks, rock. Czyli skałę. Albo kamień, jak kto woli.
Myślę, że jak na ten etap gry, w którym jesteśmy, to by było bardzo fajne do znalezienia, tak. Albo chociaż nie, dobra, na razie poszukajmy rocka, bo to miejsce to tam wiecie. Nie ma być jakieś piękne, ładne, rozstawię po prostu jedno ognisko, bo tutaj można, znaczy jednorazowe ognisko, bo tutaj można budować tak. Zwykłe ognisko, które wstawiamy, wypala się i nie ma ogniska. Można stawić tak jakby miejsce na drewno, że po prostu jest ognisko. Dorzucamy drewna i to rozpalamy. I to jest naprawdę bardzo wygodna opcja, którą wam polecam, tak. Jeśli zaczynacie, ale musimy znaleźć właśnie kamień. I na razie się nie zapowiada na to, żebyśmy znaleźli ten kamień. Ale jeśli trochę pochodzimy, to spokojnie. Dobra, tutaj mamy kolejna berry busha. Się na pewno przydadzą. Później wykopię te krzaczki, wrócę po nie, żeby sobie zasiać koło swojej bazy. I będzie fajnie, tak. Dobra, muzyczka nam się skończyła. O, dobra, mamy 3 kamyczki, nawet 4, 5, 6, wow. Dobra, burżuazja. Pyk, pyk, dobra. Mamy kilof. Wykopmy sobie te kamyczki, bo od razu chcę postawić to miejsce na ogień, tak. Możecie mi napisać, jak to się nazywa tak dokładnie. Też ja pewnie po odcinku sprawdzę, jeśli nie zapomnę. To zaraz to jest Fire Pit. Nie wiem, co to znaczy. Ale tak. No, jak widzicie, zrobiło się ciemniej, gdyż jest wieczór. Tak, nie jest jeszcze noc, ale jest wieczór. O, to jest nawet całkiem fajne miejsce, wiecie? Zaraz, zaraz starczy nam? Starczyło nam na Fire Pit. Okej, dobra, zaraz go rozstawimy. Czyli jakby takie ostrzeżenie, że zaraz będzie noc, tak? I musimy szybko wrócić do swojej bazy, albo rozstawić jedno ognisko, albo zrobić bazę, tak. Jedno to jedno. O, zepsuło mi się. Kilof, dobra, trudno. Zaraz je rozstawimy, spokojnie, spokojnie. Ale wykopmy do końca te kamyczki. O, i trafi nam się Golden Nugget, będziemy mogli zbudować specjalną maszynę dzięki... Taki workbench jakby, dzięki któremu będziemy mogli budować lepsze rzeczy, tak? I to jest naprawdę fajne. Dobra, już by się przydało rozstawić, ale nie, ja muszę zbierać, muszę zbierać. Okej, dobra, dobra, szybko, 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 szybko. Ciemno, ciemno. O, proszę, jak pięknie. Mamy trochę mało drzewna, tak, mamy trochę mało drzewna. I drewna, dobra, drewna, okej, dobra, spokojnie. Drewna, no i mamy troszeczkę problem. Tak, bo mamy mało drewna. A drewna będę dorzucał, chociaż mamy dużo, dużo patyków, 19 aż to, a patyki też można dorzucać, tak, patyki też można dorzucać.
No i fajnie. Okej, dobra, może rozstawimy tą maszynę. Tracimy trochę drewno, no trudno. No, w końcu trzeba. Dobra, postawmy tą maszynę. No jak widzicie, jak odejdziemy, stracimy tutaj takie opcje i tutaj też nam się tak nie podświetla, o widzicie? Dostaliśmy opcję fight, czyli walka, refine, czyli nie wiem, co to jest. Magic, czyli magia, z której nie wiem, czy będziemy korzystać, bo Boże, co to jest Nightmare Fuel? Nie wiem, nie wiem, nie wiem naprawdę. I możemy jeszcze wydobywać jakieś, znaczy wynaleźć jakiś hammer, możemy wynaleźć jakiś razor, możemy wynaleźć pitchfork i shovel, tak. Dobra, shovel już wynajdujemy. Gdyż shovel pozwala nam, by the way, shovel to jest łopata, pozwala nam na wykopywanie krzaczków, czy też, jak to się nazywa, Boże, jak to się nazywało? Czy też, kurde, krzaczki, pnia, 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 korzenie, pnia, tak, to nam, tak. To nam pozwoli to robić i jest fajnie. Dobra, wiecie co? Może skończymy ten odcinek, taki pierwszy 10 minut z groszami trwał, ale myślę, że to wystarczy jak na taki pierwszy odcinek, tak więc mówił 50 Drew i oby do następnego odcinka. Bye bye!